Chcę jeden kawałek pizzy. Wow, to było szybkie. Wygląda apetycznie. Jeden kawałek to dla mnie za mało, potrzebuję od razu dziesięciu. O tak. Skoro tak, to ja biorę wszystkie sto kawałków pizzy. Zamówię mega dużo. Lawina, uwaga! Co? A, lawina z pizz! Wow! Gdzie my jesteśmy? To challenge sto warstw jedzenia! Zobaczmy razem, co otrzymali nasi uczestnicy. Najpierw ocenimy liczbę kawałków pizzy u każdego z nich. Co tam wymyśliła Phoebe? Wow, zamieniłaś się w Rafaela, wojowniczego żółwia ninja. To super sposób, żeby zjeść swój kawałek pizzy. Ekstra. Mmm, wspaniale! Pyszne. Rewelka. Ej, a gdzie jest mój kawałek? Auć! Spadł prosto na mnie. Ojej, ale zwrot akcji. Ale wygląda naprawdę zabawnie. Teraz kolejna sama. Co wymyśliłeś? Jak zjesz swój kawałek pizzy? Pokaż. Zjem pizzę w stylu Leonarda. Muszę przeciąć wszystkie dziesięć kawałków na pół. Zobaczmy. Wow, jak apetycznie ciągnie się ser. Pychota. Mmm, jakie dobre. Niesamowite. Mega pyszne. O tak. Miley, możesz jeść swoją pizzę. Naprawdę? Świetnie, jestem taka głodna. Mam więcej niż sto kawałków, to pewne. Zjem wszystko w stylu Michelangelo. Użyję nunchako, żeby wspiąć się na szczyt mojej wieży z pizz. Wow, jak wysoko! Jestem na samym szczycie. Zaczynamy degustację. Otwieramy buzię szeroko. A ja! Och, udało mi się zjeść całą wieżę z pizz w kilka sekund. To mój nowy rekord! To było mocne. A teraz przyszedł Donatello. Przepraszam, ale dla ciebie nie ma już pizzy. Wszystko zjedzone. Sorry, Donatello, nic już nie mamy. Wow, to kola. Super. Sam ma jedną puszkę. Miley ma dziesięć puszek. Fajnie. A Phoebe ma sto puszek coli. Jak to możliwe? Pierwszy będzie Sam. Dobra, dobra. Już wpadłem na pomysł, otwieramy puszkę. Hmm, dziwne. Nie mogę jej otworzyć. No dalej. Co jest? Auć! O nie, zepsułem zawleczkę. Co to ma być? Wypijecie tak czy owak. Aaaa!
O rety, Sam rozerwał puszkę coli. Teraz wiemy, że lepiej nie złościć Sama. Jest zdolny do wszystkiego. Skoro Sam już wypił, teraz kolej na Miley. Spróbuj wypić dziesięć puszek coli. No to zaczynamy. Właśnie wpadłam na świetny pomysł. Biorę ogromny lejek. Nakrywam nim puszki coli. Teraz przechylam je prosto do moich ust. Mmm, jakie to pyszne! Rewelacja! O, tak! Mmm, napiję się coli z zapasem na cały rok, to pewne! Teraz kolej na Phoebe. Wow, co ja zrobię z taką górą coli? Dajcie mi pomyśleć, już wiem. Uruchamiam taśmę produkcyjną z kolą. Napój będzie sam wpadać mi do rąk, a ja będę go pić. Puszka za puszką. O jacie, genialny sposób, Phoebe. To naprawdę świetne, jesteś geniuszem. To pewne. Szybko wypijesz swój napój. Nie zamierzasz dzielić się z przyjaciółmi? Nie? No okej, w takim razie wymyślę dla ciebie zabawny żart. No dalej, Sam. Hmm. To dziwne. Czemu ta taśma idzie tak szybko? O nie! Tego nie było w planie. Auć! Puszki coli lecą na mnie. Ale kola nadal jest pyszna. Wow, to pianki marshmallow, świetnie. Opakowania wyglądają tak samo. Zobaczmy, co jest w środku. Zacznijmy od Miley. Ile masz? Och, tylko jedna pianka, to smutne. Co z nią zrobisz? Wpadłam na pomysł. Potrzebuję ciasteczek. Kładziemy piankę na ciastku, przykrywamy drugim ciastkiem i wstawiamy do mikrofalówki. Czekamy, aż pianka się rozpuści. Doskonale. Hurra! Mogę próbować. Pachnie pysznie. Wygląda super. Patrzcie, jak pianka się ciągnie. Mmm, no to jemy. Przepyszna. Sam, a ty ile masz? Sprawdźmy to. O, tylko dziesięć sztuk. No cóż, i tak jestem szczęśliwy. Bierzemy długi patyk. Nabijamy wszystkie pianki. O tak. Następnie bierzemy młot Thora. I przywołujemy błyskawicę. Teraz opieczemy pianki na złoty kolor. O rany, jak apetycznie to wygląda. Spróbuj szybko.
Mmm, pianka tak ładnie się ciągnie. Wszystkim leci ślinka na sam widok. Mega smaczne. Takie dobre. I takie słodkie. Mmm. Teraz moja kolej, jestem taka głodna. Zobaczmy, ile jest w moim opakowaniu. Na pewno jest ich znacznie więcej niż u ciebie. O jacie! Tu jest ze sto sztuk, nie mniej. W takim razie mogę niezauważalnie jedną zjeść. No dobra, próbujemy. Wygląda tak apetycznie. Tu jest cała góra pianek. Nigdy tylu nie widziałam. O, wpadłam na fajny pomysł. Uwielbiam kakao. A pianki z kakao to najlepsze połączenie. Wsypujemy do środka jak najwięcej pianek. Wow, jak fajnie! Co za zabawa! O rety, Phoebe, naprawdę zamierzasz to wszystko zjeść i wypić? To ogromna dawka kakao i pianek. Ale ty na pewno dasz radę. Dobrze, lecimy dalej. Wow, to kurczak z K F C, świetnie! O nie, jest ostry. Miley ma tylko jedną nóżkę. Poszczęściło ci się. Phoebe ma aż dziesięć sztuk. To pełna porcja. A Samowi przypadło sto sztuk. Nie do wiary! Masz pecha, przyjacielu. Ym, ja zacznę. Auć! Poparzyłam sobie język! Ten kurczak jest taki ostry. To koszmar! Muszę szybko go zjeść. Och, jaki ostry! O nie! W ustach wszystko mnie piecze! Uff, szybko przeszło. E, kto następny? Teraz moja kolej. Jakie to trudne! Kurczak jest taki ostry, a ja nienawidzę ostrego jedzenia. To straszne, źle się czuję. Och, muszę szybko z tym skończyć. O nie! Tak mi źle! Strasznie źle! Ach, kiedy to się skończy? W ustach wszystko mi płonie! Uważajcie, przyjaciele, Phoebe może eksplodować w każdej chwili. Och, co za masakra! O nie! Strasznie gorąco, nie wychodźcie spod stołu, dopóki to się nie skończy. O, co to było? Czułam się jak smok, ale wszystko ze mną w porządku. Sam teraz ty. Ja? Boję się. O, mam pomysł. Biorę kurczaka i idę do łazienki. Wchodzę do wanny. Och, jak przyjemnie. Chłodno. Idealnie. Jestem gotowy. Chwytam kurczaka. Uff, no i jem.
O, a teraz zanurzam się w chłodnej wodzie. Och, to działa. Mogę w ten sposób zjeść wszystkie sto nóżek. Niezły plan. Sam, jesteś geniuszem. To był doskonały pomysł, żeby poradzić sobie z ostrością. Dziewczyny postanowiły posiedzieć w saunie, podczas gdy ty jesz kurczaka. Tak, od sama bije gorąco. Sam, pospiesz się, zostało ci jeszcze dziewięćdziesiąt osiem nóżek do zjedzenia.
Już, już, o nie! O, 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 o.
Jeśli podobało ci się wideo, to daj lajka, napisz komentarz i subskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia, pa pa!